Siema, ściema, Paweł znowu czapa na głowie, czyli co? Ruszam znowu na ryby. Tym razem 3 dni na bardzo fajnym łowisku, na które ja się chciałem bardzo fajnie, bardzo dostać. Po Miłoszewie czas na kolejną fajną wodę w okolicach. W okolicach. 100, niecałe 70 km to też nie taka do końca okolica. Ale zawsze to jest jakaś fajniejsza woda, zobaczymy, co tam da. Jedziemy w fajnym, miłym towarzystwie, więc będzie impreza. Oczywiście na cicho. Nie wolno hałasować na rybach, pamiętajcie. Zachowujemy kulturę osobistą na rybach i nie trzodzimy sąsiadom. Taka prawda. Każdy ma prawo z nas poodpoczywać na rybach i po to też tam jeździmy. I tak to wygląda. Auto w tym wydaniu załadowane pod sufit. Powiem wam, że oj, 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 to auto tym razem ma trochę przechlapane, ale małego hatchbacka też idzie zmieścić całe, że tak powiem, sprzęty karpiowe i dodatkowo jeszcze złapać sobie ponton. Co prawda miał być mały. Jest 3,30, <laughs> więc dosyć spory ponton. No ale będziemy się bawić. Także widzimy się już na miejscu. Jakieś tam przebitki z trasy wam wrzucę i do zobaczyska na miejscu. No, to witamy na Wygoninie. Jakby ktoś nie poznawał, tam nikt nie pozna.
Nikt nie pozna. No.
Tam jest Krzysiu.
Siema, mordy, siema.
No. I walczymy 3 doby. Zestawy już poszły. Jedne i drugie. Także do zobaczenia przy rybie. I chyba że wujek Krzysiu wyciągnie saperkę, to myślę, że za pół godziny ryba pojedzie. Ale na razie nam nie śpieszno. Trzeba jeszcze, tak, trzeba jeszcze cały obóz rozbić, ale wędki już pojechały, także do później.
Saperkę wyciągniemy na 100%. Było miło i przyjemnie, tak?
Jo, było miło i przyjemnie, a teraz siedzimy w takich warunkach.
Ale jest nadal przyjemnie.
O, jest. Fale jak na oceanie się porobiły. Kurwa, burza idzie. I to gruba burza idzie. Ale mam nadzieję, że szybka, bo taka intensywna, ale miejmy nadzieję niedługa. Kurwa, te fale naprawdę jak na tym, jakbyś na morzu siedział.
Fajnie to wygląda, ale to od wiatru jest.
Człowiek musiał w takich warunkach łapać ryby.
Tak, przyjechał odpocząć, nie? Przyjemnie, żeby było.
Teraz zdążyłem powiedzieć, że czas na drzemkę, nie?
Nie, no szkoda dzisiaj dnia na drzemkę. No to za, już się jasno robi.
No bo to długie nie będą.
Bo to bokiem poszło wszystko. Dobrze, wodę natleni, karpie przyjdą, jedź.
O. To puszczaj.
Ale idzie ładnie.
O, wiesz?
Lepiej niech on wychodzi na otwartą wodę. Żeby wyszedł, wiesz? Ha, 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 ha.
O kurwa.
Nie?
Siedzę.
Jest?
Ja za mocno miałem popuszczone. Dawaj, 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 dawaj.
Nie, dychu. Tak jak mówisz. Dychu, dychu. Wypniesz go tak?
No chcę.
Męczył się. Jo, i mamy to. Druga doba. I z Pawłem w końcu mają drugą rybę. Taką. Dobry.
Zapraszam.
W końcu druga rybka. Nie bestia, nie konik, ale piękny. Tak, najlepiej my pochwal, najlepiej. Tak.
Dobry.
Dobry, dobry.
O,
Jak wiadereczko? A masz.
Ile ma wagi?
No, będzie miał, no.
10 kilo nie więcej. Maluch tak, maluch.
Jo, ale przewiózł ładnie.
Tak?
Nie? Przywiozłeś nas ładnie.
Super.
Pójdziesz do góry, czy będziesz uciekał? Będziesz uciekał. No tak, za dużo siły masz.
Ja.
Taki piękny.
Można fotkę zrobić? Pewnie.
Chwila.
Jak sobie da zrobić, to chyba nie jest jeszcze.
No idziemy, maluchu, do wody, chodź. O jest! Ale jest śliczny faktycznie. Tak, nie będę.
Tego wypycha. Paweł.
Co? Jest ładny, nie? Nie jesteś. Tam ostatnio, że jest daleko. No i co? Puszczamy dzwonka, nie? Przystojniaka. To może puścić go. Ryba była, ale nie u nas. No, to żegnamy wygonin razem z Krzysiem. Dwie rybki wyciągnięte, także nie jest źle. Następnym razem będzie lepiej, nie?
Tak.
Poprawimy efekty.
Ważne, że w miłym towarzystwie i dwie ryby.
Jo.
To najważniejsze.
Także o blanku nie zjechane.
Nie o blanku.
Tak jak to mówią, ładna woda. Jak ktoś ma chęć, to niech sobie przyjedzie. Sam się...
Jedziemy tu jeszcze.
Ta, jeszcze tu wrócimy. Nie damy tej wodzie wygrać całkowicie. Spakowani, 11, za chwilę ruszamy, spadamy do domu. I tyle. Do zobaczenia następnym razem.